Cześć, witajcie, z tej strony Endriu, a to jest jeden z najważniejszych dni w moim życiu. Wbiliśmy 100 tysięcy subskrypcji na nowo powstałym kanale. Kanale, który założyłem 19 listopada 2023 roku, który prowadzę od listopada prężnie, codziennie wstawiając nowe shortsy, które wy oglądacie. I dzisiaj pokazuję wam moją twarz. Projekt tego kanału był testem. Testem, w którym chciałem udowodnić sobie, że nagrywając filmy od 2013 roku, jestem w stanie na nowo powstałym kanale wbić 100 koła w kilka miesięcy. I szczerze mówiąc, zakładając ten kanał, nie sądziłem, że to osiągnę. Dziękuję. Dziękuję wam wszystkim, bo gdy 12-letni Damian założył swój drugi ważny kanał Endriucsgo, nie sądził, że kiedyś w przyszłości wbije 100 koła na nowo powstałym, kurde, kanale z Minecrafta. Nie wiem, co mam powiedzieć, jestem tak szczęśliwy. Dzisiaj pokazuję wam moją twarz. Nie widzicie Endermana, tylko widzicie moją krzywą mordę, <laughs> którą pokazuję wam na moich streamach na TikToku, czy pokazywałem na kanale Endriucsgo. Dzięki. Tak szczerze, dzięki. Fajnie jest to w końcu zobaczyć. Mam nadzieję, że dostanę przycisk od YouTube'a. <laughs> YouTube, dajcie mi przycisk za ten kanał. No i co, lecimy po milion na tym Minecrafcie, nie? Prowadzę sobie CSGO poboczny, może jakiś jeszcze inny kanał wiedzie. No nie wiem, ale wiem jedno, że jesteście niesamowici. Napiszcie w komentarzu, od kiedy mnie oglądacie. Macie mniej więcej pół roku na to, żeby <laughs> napisać, od kiedy mnie oglądacie, bo gdzieś tyle nagrywam na tym kanale ENDRIUMINECRAFT. No i co, widzimy się już niedługo w filmach długometrażowych, bo takie materiały właśnie chcę zacząć wstawiać. Dzięki, dzięki, trzymajcie się.